Teraz bardzo trudne pytanie, ale pan jest sumieniem lewicy dla mnie. Jest taką jedną z nielicznych osób, które no, są czynne w polityce, a i głos się bardzo liczy z lewicy w sprawach takich, bym powiedział, ważnych. Dzisiaj zapadł wyrok w sprawie, w procesie generała Kiszczaka. No, moim zdaniem dość dziwny, dlatego że sąd umorzył sprawę ze względu na przedawnienie, uznał winę generała Kiszczaka, ale wina polegać miała na tym, że on niedostateczne przepisy wykonawcze do dekretu o stanie wojennym wydał i na podstawie tego sprowadził niebezpieczeństwo śmierci na górników. Ja oczywiście jestem przeciwny ciąganiu generała Kiszczaka po sądach, ale dla mnie wina generała Kiszczaka jest ewidentna. To znaczy, w państwie prawa nie jestem w stanie jej udowodnić, ale mnie nikt nie musi przekonywać o winie generała Kiszczaka i jego odpowiedzialności za tragedię w Wujku. I brakuje, znaczy jest strasznie łatwo komentować ten proces z pozycji osób postsolidarnościowych, ale jestem ciekawy pana komentarza.
Trochę pana zawiodę w tej sprawie, dlatego że ja rozumiem to. Wie pan, ja byłem ministrem sprawiedliwości. Ja przyjąłem taką zasadę, że ja nie komentuję orzeczeń sądów ze względu na szacunek dla wymiaru sprawiedliwości. Czy się z nimi w pełni zgadzam, czy się nie zgadzam. Taki jest porządek w kraju, że to sędziowie są od rozstrzygania tego typu dylematu. A wie pan, bardzo często się zdarza w świecie, nie tylko w naszym kraju, że powszechne wręcz poczucie sprawiedliwości rozmija się z orzeczeniem sądu. Może przypomnę taki niezwykle słynny, pewnie najsłynniejszy w ostatnich 10 latach proces sądowy w Stanach Zjednoczonych O.J. Simpsona, takiego byłego sportowca oskarżonego o zabójstwo, zabicie swojej żony i jej przyjaciela. Kiedy zdaje się, że wszystkie dowody przeciwko niemu przemawiały, a został uniewinniony.
Ale tam była masa manipulacji ze strony obrony, począwszy od ustalenia ławy przecież.
No wie pan, to jak raz robi się w tych sądach, gdzie jest system ławy przysięgłych nagminnie, a obrona robiła to, co mogła, żeby obronić swojego klienta, ma do tego prawo. A tak, to jest pewna ciekawostka prawnicza. Wie pan, na przykład w sądownictwie amerykańskim i chciałbym, żeby to było także podobnie rozumiane w sądownictwie polskim, stwierdza się winę wtedy, kiedy nie ma żadnych uzasadnionych wątpliwości co do tego, że ta wina miała miejsce. I w przypadku O.J.
Tam działa zasada domniemania niewinności.
Simpsona w obronie udało się przekonać sędziego, że są uzasadnione wątpliwości. Wie pan dlaczego? Dlatego, że badana na miejscu przestępstwa próbka DNA, która stwierdzała, że to jest DNA O.J. Simpsona, w jednym przypadku na milion mogła nie wskazywać rzeczywiście na niego. I to wystarczyło sądowi do uznania go za niewinnego, a w każdym razie stwierdzenia, że nie ma podstaw do orzeczenia jego winy.
No ale wróćmy do tej sprawy, o której pan dzisiaj mówi. Także bardzo jestem powściągliwy w komentowaniu orzeczeń.
Albo to mi nie chodzi, żeby namówić pana na podważanie wyroku, tylko
Wie pan, ja bym tylko chciał zauważyć już jako prawnik, skomentować jedynie tak, mianowicie winę umyślną, a więc jakiś zamiar, wiedziałem, do czego doprowadzę i chciałem to osiągnąć, chciałem do tego doprowadzić, można orzec wtedy, kiedy nie ma co do tego właśnie wątpliwości. Kiedy można to udowodnić, że czy nie na zasadzie dorozumienia, nie na zasadzie wrażenia, tylko na zasadzie takiego rozumowania, które nie pozostawia żadnej innej alternatywnej możliwości interpretacyjnej. I pewnie sąd doszedł do wniosku, że tutaj warunków do takiego stanowiska nie ma.
znaczy, bo to powiem tak, lepiej moim zdaniem byłoby, gdyby sąd już całkowicie uniewinnił generała Kiszczaka, jak patrzę na to.
Uniewinnił go.
Bo w państwie prawa są dowody albo nie ma. Ja absolutnie z tymi argumentami się zgadzam. System sprawiedliwości społecznej i sądownictwo sprawiedliwości społecznej mieliśmy w PRL-u, gdzie to przeważało nad dowodami i nad rzeczowym procesem. I to nie było państwo prawa. Ja nie chcę, wolę, żeby wyrok był niesprawiedliwy, ale był zgodny z zasadami państwa prawa, ale też nie chciałbym takich jakichś... Robi to na mnie wrażenie takiego jakiegoś wygibańca prawnego.
No może tak, chociaż trzeba uważnie pewnie przeczytać uzasadnienie.
No, uzasadnienia jeszcze nie znamy, bo
Na pewno będzie także w formie pisemnej, czyli będzie rozwinięte i szczegółowe, bo pewnie któraś ze stron będzie apelowała.
to w takim razie dzisiejsza dyskusja w Sejmie, obok pan w Senacie, ale no nie mogę o to zapytać, no bo Sejm wezwie teraz prezydenta naszego, żeby zechciał ratyfikować traktat lizboński. No i biorąc pod uwagę awanturę naszą, którą wyprowadzamy na zewnątrz o traktat lizboński, o tarczę. Pan był również i ministrem spraw zagranicznych, <laughs> więc pan doskonale wie, jakie to ma skutki, jak to rujnuje.
Fatalne, dla Polski fatalne. To, co się dzieje, jest fatalne, ale odpowiedzialność za to spada na Lecha Kaczyńskiego. On popełnił dramatyczny błąd wtedy, kiedy w wywiadzie prasowym stwierdził to, co stwierdził, że w tej chwili nie ma sensu dokonanie, dopełnienie tej procedury ratyfikacyjnej. Oczywiście, że ma sens, dlatego że lepiej, jeżeli Europa ma do czynienia z jednym problemem sprzeciwu irlandzkiego, niż z dwoma problemami sprzeciwu irlandzkiego i de facto sprzeciwu polskiego.
No nie, przede wszystkim ma z sprzeciwem czeskim do czynienia, bo prezydent Václav Klaus, w przeciwieństwie do Lecha Kaczyńskiego, który kręci, prezydent Václav Klaus jednoznacznie stawia sprawę, że on nie chciałby tego traktatu, a mniejsze gromy się na niego sypią.
Ja wiem, że Václav Klaus tak twierdzi. Ja mówiąc szczerze, nie śledziłem procedury ratyfikacyjnej w Republice Czeskiej, ale zobaczymy, czy odmówi tej ratyfikacji.
Chyba nie będzie mógł, bo tam jest sprawa w Trybunale.
No właśnie, więc Więc on może sobie pozwolić na rozmaite deklaracje i stwierdzenia. On zresztą wyrobił sobie opinię takiego eurosceptyka i wszyscy go już tak traktują. Czeski prezydent ma zdecydowanie słabszą pozycję konstytucyjną od polskiego prezydenta i z tego punktu widzenia no, jest też odpowiednio traktowany. Natomiast polski prezydent popełnił, jak powiadam, błąd, dramatyczny błąd. Dzisiaj ktoś komentował to w ten sposób, że przecież właśnie wtedy, kiedy referendum irlandzkie przyniosło wynik negatywny, można było i należało, w moim przekonaniu to jest opinia słuszna, zareagować dokładnie odwrotnie. Powiedzieć, że a my ratyfikujemy, bo my chcemy wesprzeć Europę, my chcemy wesprzeć zdolność Europy do niezbędnej zmiany, reformy i tak dalej. Także...
Więcej, ja uważam, że można było zrobić nawet to, co mówi prezydent Kaczyński teraz, można było powiedzieć wtedy, kiedy Donald Tusk pojechał do Brukseli, jak było pierwsze spotkanie przywódców europejskich po referendum i wtedy dyskutowano, co robić. A wtedy prezydent Kaczyński odmówił rozmowy z Donaldem Tuskiem na ten temat. Wtedy, gdyby prezydent Kaczyński to postawił twardo, to byłby bardziej zrozumiany.
Ale po co stawiać się twardo? I jakie jest uzasadnienie? Wie pan, to jest jakaś...
No nie, on mówi o solidarności z małym narodem, z małym państwem, że tutaj presja silnych...
To jest w sumie... Ach, proszę pana. No dobrze, ta presja taka polityczna miała miejsce i będzie miała miejsce, a przecież nikt w sposób skuteczny prawnie nie może zmusić Irlandii do zmiany stanowiska. A dramat Europy polega na tym, że z jednej strony ona potrzebuje więcej integracji i potrzebuje zmian wewnętrznych, usprawniających mechanizmy integracyjne, a z drugiej strony podejmowane próby doprowadzenia do takiego celu, zarówno w postaci poprzedniego traktatu, tak zwanego konstytucyjnego, jak i obecnie traktatu lizbońskiego, przegrywają w wyniku rozróbek wewnętrznych w poszczególnych krajach. Przecież traktat konstytucyjny padł we Francji, bo nie lubiano Chiraca i nikt nie przymuszał.
No ale i Francji wtedy nikt nie przymuszał.
Holandii...
I to jest ta różnica właśnie, że teraz na Irlandię się wywiera presję, więc w tym sensie Kaczyński ma rację trochę.
Tak. No wie pan, ale dowcip polega na tym, że to nie jest sytuacja identyczna, bo to już jest druga porażka europejska. Nawiasem mówiąc, nowe państwa członkowskie powinny być zainteresowane tym, żeby w starej piętnastce, od której jeszcze przez jedną, dwie, trzy perspektywy finansowe będą zależały pieniądze, które do nas docierają, nie wytworzyło się takie przeświadczenie, że jak Unia się rozszerzyła, to przestała być sterowna. Że dawniej było lepiej, kiedy tych wszystkich z Europy Środkowo-Wschodniej nie było.
<laughs> Moim zdaniem takie przekonanie oni już mają, to już zrobiliśmy wszystko.
Obawiam się. Wie pan, dzisiaj jeszcze można powiedzieć, no tak, tylko że oba traktaty kolejno zostały zablokowane w państwach starej Unii, a nie w państwach nowej Unii. Więc dlaczego Polska zmienia tę regułę?
Prawda.
I dlaczego zachowuje się tak, że przeciętny człowiek, do którego nie dotrze ta późniejsza deklaracja Kaczyńskiego, że Polska nie będzie blokowała, tylko dotarła wykrzyczana w nagłówkach gazetowych informacja, że prezydent Polski nie chce podpisać traktatu lizbońskiego. Dlaczego ci ludzie mają być przekonani, że to właśnie nowe państwo członkowskie to teraz robi?
Ale on to właściwie powiedział, prezydent.